Dobrze, tutaj mamy cztery koleżanki z klasy mundurowej. Tak, możecie się pani przedstawić? To jest pani Wiktoria,
Wiktoria.
Patrycja.
pani Patrycja, o dwie Wiktorie i Martyna, chyba trzy Wiktorie są w klasie, bo nie, jeszcze jedno rozmawiałem.
Wiktoria. I Martyna.
Co zdecydowało o tym, że wybrałyście właśnie szkołę sportową, ale przede wszystkim klasę mundurową? To nie jest takie oczywiste. Dziewczyny chciałyby być na przykład fryzjerkami, nie wiem, ekonomistkami, księgowymi, a wy wybrałyście mundur. To jest niełatwy chyba wybór.
No tak, no też zdecydowało w sumie plany na przyszłość głównie o tym, że pójdę do tej szkoły.
Ten plan, właśnie, ten plan na przyszłość to jest Straż Graniczna?
No niekoniecznie, ale coś właśnie służby mundurowe, tam policja, wojsko, coś w tym stylu.
Tu jest dużo zajęć sportowych, prawda, w szkole sportowej. To jest, WF-u jest znacznie więcej, chyba dwa razy tyle, co w normalnej szkole. To panią jakby nie przeszkadza, to właśnie, to lubicie, rozumiem.
Nie.
I zawsze tak było, że w szkole podstawowej też lubiłyście sport. Okej. Co jest różniącego się w tej klasie między innymi klasami? Jakbyście poszły gdzieś indziej, to czego by nie było, co tutaj jest w szkole?
Na pewno takiej dyscypliny i samokontroli. I też tutaj jest więcej wysiłku fizycznego, bo jest właśnie więcej WF-ów. I
Myślę, że to tyle.
Czy ten walor patriotyczny ma jakieś znaczenie, że czujecie się jako Polki, jako obywatelki tego kraju, no właśnie gotowe do tego, żeby służyć, bo później to jest służba. Niezależnie od tego, co będą panie robiły, co będą panie chciały robić, trzeba pójść bronić ojczyzny. To właśnie, czy ten walor patriotyczny ma znaczenie?
Tak, na pewno.
Myślę, że jako na razie nastolatki to bierzemy to pod uwagę, ale na razie jeszcze tak.
To jeszcze jest czas, tak? Przed wami jeszcze 3 lata, czy więcej?
Tak, jeszcze jest czas. Trzy.
3 lata, rozumiem. To ślubowanie dzisiaj odgrywa jakąś ważną rolę, znaczenie? Tego nie mają w innych szkołach czegoś takiego.
Tak, bardzo.
Odgrywa ważną rolę, ponieważ no, składamy to, że będziemy służyć tutaj, będziemy się wywiązywać z obowiązków, będziemy szanować mundur i będziemy szanować to, że jesteśmy w takiej klasie, a nie innej.
Dokładnie tak. I jeszcze tylko zapytamy panią, która nie miała okazji się wypowiedzieć, który przedmiot jest najbardziej pani ulubionym z tej gamy całej w klasie mundurowej. Może nauczyciela warto wymienić któregoś, komu pani w tej chwili najwięcej zawdzięcza po tym pierwszym roku nauczania?
Wydaje mi się, że pani Kępanowska i pan Kędzior.
To są nauczyciele. Pan Kędzior to jest chyba trener od biegania.
Tak, WF-u jest, a pani Kępanowska to jest nasza wychowawczyni.
Okej, to bardzo panią dziękuję za te wszystkie słowa.
Dziękuję.
Dziękuję.